Tutaj mamy turniej Glo- w Counter-Strike Global Offensive, mamy jedenaście teamów zapisanych, pięć na pięć. Ostatnio byliśmy w Wejherowie, tam był turniej deathmatcha, jeden na jeden spośród stu graczy, właśnie tam z dziesięć, były dziesięć sekcji, po dziesięć osób, z każdej sekcji chodzi po jeden gracz i mieliśmy później finał dziesięciu najlepszych, czyli stu graczy nam się zapisało. No i tutaj mamy pięć na pięć turniej, po raz pierwszy tutaj jesteśmy w ogóle z tą imprezą, bardzo dużo ludzi tutaj to staje, ogląda, mamy telebim, można sobie zobaczyć, no i myślę, że będzie ciekawie, bo jest dużo fajnych teamów nowych. Jeszcze mamy przewidziany już niedługo w Nowym Targu, tak kolejny event, później mamy jeszcze Lisia Góra, no i jeszcze pewnie coś się urodzi do końca. Gracze w C S A to są gracze typu bardziej, że oni grają razem piątką i szuk-, y, jako zespołem i szukają nagle jakiegoś turnieju, tu się im pojawiło, dużo graczy na przykład jedzie z Warszawy, jedzie z innych miejscowości, bo to są piątki, które przyjeżdżają razem, grają od jakiegoś czasu i po prostu grają na tym turnieju, ale jest też dużo miejscowych, z Wejherowa właśnie jakieś te zespoły, które grały na deathmatchu, później się zobaczyły, że tu jest kolejny event, mają niedaleko, to przyjechały tutaj do nas zagrać. To jest, y, od jakiegoś czasu, to jest po prostu jako zawód, gracz komputerowy, tak samo licząc, że mamy w Polsce profil gracz komputerowy, technikum gracz komputerowy, gdzie osoba uczy się, uczy się grać w grę komputerową i gra po prostu na lekcjach, jak najlepiej grać. I to jest coraz więcej tych klas sportowych, a ludzie w Polsce tak już na tym najwyższym poziomie to zarabiają bardzo dobre pieniądze.